No i witam was bardzo serdecznie w materiale z gry Dead Cyborg, czy jakkolwiek tam to się czyta. Jest to gra niezależna, którą odkryłem niedawno. Właściwie przypadkowo dość, jak większość gier niezależnych. To jest epizod pierwszy tej gry. Gra ma się składać, zdaje się, z 3 czy 5 epizodów. To jest pierwszy, który został wydany, drugi jest w trakcie tworzenia, więcej powiem wam zaraz, jak pogramy. Z tego, co się zorientowałem, pierwszy epizod ma 4 poziomy, według twórcy ma to zajmować około 2 godzinki. Znając mnie, zapewne zajmie to dłużej. Fabuła jest dość prosta, jesteśmy jedynym żywym człowiekiem na statku pełnym robotów, czy w jakimś miejscu pełnym robotów. Nie pamiętamy niczego. A te zielone cośki, które tutaj widzicie, bodaj niektóre są wiadomościami zostawionymi przez nas samych z przeszłości sobie, z teraźniejszości. Co samej gry? Jest ona darmowa. Można ją normalnie za darmo legalnie ściągnąć, ale jest też opcja wspomożenia twórcy, na którą ja zużyłem całego $1, wiem, szarpnąłem się. Tak, możemy wpłacić coś. Dzięki temu twórca szybciej stworzy następny epizod. Epizodów też ma być chyba, to już chyba mówiłem, 3 do 5, tak? No i ogólnie rzecz biorąc, to jest gierka science fiction i przygodówka w starym, dobrym stylu. Czy po prostu znajdź przedmiot, użyj go na czymś. Mam nadzieję, że w ogóle im przepuścicie to, odpuścicie właściwie, że nie będę klikał na każdy z tych zielonych sześcianów. Może no najzwyczajniej na świecie mi się nie chce, już to czytałem wszystko. Już ogólnie rzecz biorąc ten pierwszy epizod już przeszedłem. Więc powinien nam pójść on w miarę szybko. No dobra, więc teraz musimy pójść tędy. Tak. Sterowanie tu może się wydawać też trochę niewygodne dla was.
Dla mnie. Dla was trochę mniej, jeśli w to nie gracie, ponieważ iż no nie mogę sterować myszką. Steruję WASD do poruszania się i strzałkami do obracania głowy. Co jest no kiepskim rozwiązaniem jak dla mnie, ale niech już tak zostanie. No dobra, więc teraz ten robot. Brakuje mu czegoś. Oczywiście wzięliśmy tam śrubkę, on nas przepuści. Co ciekawe, ja wpierw miałem problemy z tą grą, ponieważ iż nie chciała mi się, odpalała mi się ona na komputerze, ale problem zasadniczy był taki, że no po prostu miałem cały czarny ekran. Na szczęście jest jedno wspaniałe rozwiązanie stworzone przez twórcę gry, a mianowicie grę można odpalić na przeglądarce, co właściwie robię teraz. Normalnie w świecie wystarczy zainstalować jeden programik i możemy grać w tą grę na przeglądarce, jeśli nie chcemy ruszyć normalnie. Oczywiście to jest w fazie beta, przynajmniej tak jest tam napisane. Ale nie przeszkadza mi to jakoś wybitnie, bo no, jest powiedzmy te 10 klatek na sekundę, ale to nie jest tak źle. Okej, tu powinniśmy mieć kartę, jedną z trzech. Ten robot tutaj jest przerażający. Boję się go. Jego ślepia. Chryst. Tamten z kolei w ogóle jest bez oczu, ale za to lepiej słyszę ponoć. Dobra, teraz gdzieś tu jest ta... Tak. Okej, kolejna potrzebujemy trzy, trzecia też już wiem, gdzie jest mniej więcej. I właściwie skończyły mi się już takie tematy do powiedzenia o tej grze tak zbytnio. Tą pseudorecenzją, pseudo przedstawieniem, o co w niej chodzi. Ogólnie gra jest dobra, taka powiedzmy oldschoolowa. Klimat jest jakiś tam fajny, powiedzmy. No to znaczy, to zależy kto co lubi oczywiście. Look for no but... Aha. No i mamy to odniesienia też do innych popularnych gier, na przykład do Team Fortressa 2. A może nie? I ta muzyka. Zobaczmy, co tu po sobie ten człowiek zostawił. Więc nazywał się Chris.
Boże, wybacz mi grzech. No, czyli był wierzący. Okej. No to mam nadzieję, że gdzieś tam teraz jesteś w niebie, Chris. Że się nie zawiodłeś zbytnio po śmierci. Dobra, mamy trzy karty magnetyczne. Ogólnie rzecz biorąc, ten pierwszy epizod jest strasznie, strasznie krótki. Chociaż faktem pierwsze spędziłem na nim pół godziny szukając tych kart. Co zmienia faktu, że no, gra się w to dość fajnie. Wow, nie zacinamy się. I mamy nawet cienia. I to jest dobre. I mnie się to podoba, bo jest jakaś tam dbałość o szczegóły. No przechodź, przechodź. Ogólnie rzecz biorąc, z tego co się zorientowałem, też nasz bohater jest takim odmrożeńcem, coś pokroju Frya z Futuramy. Innymi słowy, jesteśmy zamrożeni i jesteśmy w przyszłości. Byliśmy zamrożeni, jesteśmy w przyszłości. Z tym, że my nic nie pamiętamy. No, wszystko się wyjaśnia w gruncie rzeczy przez CT. Ale to mówię, możecie sami sięgnąć tą grę, jest za darmo. Płatności są tylko jeśli wam się spodoba i chcecie, żeby szybciej następny epizod wyszedł. Także sami możecie sobie prześledzić tą fabułę i to, co tam gra mówi. Dobra. Tak. Przejdziemy, przejdziemy. Okej. Może tu zobaczymy jeszcze, co jest. Jak będę na jakieś, które tylko losowo patrzył. Aha, aha. A, czyli to są, no, podpowiedzi po prostu, gdzie możemy znaleźć te karty. Też wcześniej to nie zwróciłem uwagi. Bip, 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 tak. Okej, gdzieś tu jest na dole. Na górze znaczy się. Teraz. Okej. O, i teraz właściwie zobaczymy też to o. Gra się nie zapisuje automatycznie. Widzieliście to chyba już nawet w menu początkowym. Musimy wprowadzić hasło, żeby na dowolny poziom się przenieść. Mi to w gruncie rzeczy pasuje osobom, które nie mogą sobie poradzić z jakimś etapem. Też to może pasować, bo od razu mogą na jakiś tam przejść konkretny, znając to hasło. Chyba że będę wredny i je wam zasłonię. Nie, nie będę. Dla mnie to mówię, właściwie bez różnicy to jest dla mnie ta gra. Podsumowując już. Gra stara, dobra, oldschoolowa, przygodówka z jakimiś tam zagadkami, powiedzmy, logicznymi. To się potem jakoś rozwinie. Drugi epizod jest chyba w 70% teraz zrobiony.
Więc cóż więcej mogę o niej powiedzieć? Jak mówiłem, pobierzcie sobie sami albo wejdźcie na stronę i pograjcie w to. Zobaczycie, jak to wygląda, może wam się spodoba bardziej, kiedy w to pogracie. Może bardziej was wtedy wciągnie. Ja planuję zrobić z tego jakąś króciutką serię let's play. Jak mówię, tu są 4 poziomy na jeden epizod. Przynajmniej w pierwszym epizodzie są 4, więc no to wyjdą jeszcze 3 odcinki. O, problem w tym, że na pewno będą cholernie długie, bo ja będę się mieszał tutaj, nie będę wiedział, co zrobić, jak to w przygodówkach jest. Zazwyczaj. Ale nie mam sobie zamiaru pomagać tak zwanym walkthrough albo poradnikami, bo to zabija jednak radość, po części zabija radość z gry. No ale dobra, teraz zachęcam was do komentowania, subskrypcji, no i do zobaczenia w następnych materiałach. Na razie.